Dzień dobry, Filip Liberda, witam na kanale Best Investments. Dzisiaj jest z nami Dorota Doman.
Dzień dobry.
Dorota na co dzień pomaga swoim klientom uzyskać kredyty gotówkowe i hipoteczne, jest ekspertem finansowym i reprezentuje firmę Doman Finanse.
Tak jest, zgadza się wszystko.
Zgadza się? Póki co wszystko się zgadza. A dzisiaj porozmawiamy sobie o kredytach hipotecznych, a właściwie o tym, jak przygotować się do kredytu hipotecznego. Jak to wygląda, Dorota, z perspektywy klienta? Co trzeba zrobić, żeby stać się szczęśliwym albo nieszczęśliwym posiadaczem kredytu hipotecznego?
Posiadaczem kredytu. Jeżeli chcemy faktycznie ubiegać się o kredyt hipoteczny, to warto taką decyzję podjąć trzy miesiące wcześniej, pół roku wcześniej albo pod koniec roku podatkowego, w zależności od tego, w jaki sposób jesteśmy zatrudnieni. Wynika to z tego, jeżeli mówimy o najprostszej formie, czyli o umowie o pracę na czas określony albo nieokreślony, to banki biorą do zdolności kredytowej okres zatrudnienia za sześć albo za trzy miesiące. Jeżeli w międzyczasie zmienialiśmy firmę, to warto przedstawić świadectwo pracy i wtedy najczęściej taki dochód jest traktowany jako kontynuacja po prostu. Jeżeli jest to umowa na czas określony, ważne, żeby była co najmniej na sześć miesięcy do przodu, bo to też jest bardzo istotny czynnik dla, dla podjęcia decyzji kredytowej. Jeżeli jesteśmy na działalności gospodarczej, najczęstszą formą rozliczania się z Urzędem Skarbowym jest książka przychodów i rozchodów. I tutaj musimy pokazać w zależności od tego, na przykład teraz mamy maj, tak? Czyli do dwudziestego maja powinniśmy mieć rozliczony kwiecień za bieżący rok, za zeszły rok książkę przychodów i rozchodów i do tego jeszcze P I T. Na podstawie tego w kalkulatorach wprowadzamy dane i liczy się nam dochód i potem odejmujemy na jakieś zobowiązania czy inne rzeczy, które są po prostu uwzględniane tutaj.
Mhm.
W przypadku ryczałtu, który jest bardzo popularny, zwłaszcza w przypadku umów B dwa B, też ewidencja przychodu za rok bieżący, za rok poprzedni i też P I T jest potrzebny. I to, co jest też ciekawe, w zależności od tego, na jakiej stawce ryczałtu jesteśmy, bank liczył nam dochód.
Mhm. Czyli wbrew pozorom ma to znaczenie.
Oczywiście, że tak, ale to też jest uzależnione od branży, w jakiej pracujemy. Na to też do końca nie mamy wpływu.
No właśnie, bo odnośnie branży chciałem się zapytać o umowę o pracę.
Tak?
Czy dla banków ma znaczenie, w jakiej branży pracujemy? Czy budżetówka będzie lepszym klientem dla banku niż ktoś, kto pracuje jako kierowca, jest zatrudniony w oparciu o umowę o pracę?
Jeżeli chodzi o budżetówkę, no to mamy sytuację zero-jedynkową. Jest tutaj po prostu konkretne wynagrodzenie, jakieś tam nagrody, które dosyć często budżetówka dostaje. I to jest firma, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> państwowa, więc stabilna. Jeżeli chodzi o firmy transportowe, to z kierowcami jest czasami taki problem, że oprócz tego, że mają normalne wynagrodzenie, dostają diety. I teraz pytanie, czy to jest księgowane jako wynagrodzenie, wchodzi jedną kwotą na konto, czy to jest rozbite? Bo nie wszystkie banki traktują jako dochód dietę, bo dieta jest czasami brana jako zmniejszenie kosztu utrzymania.
Więc to jest taki trochę, trochę grubsza sprawa, że tak powiem, i to trzeba sobie przeanalizować.
Mhm, czyli to też ma znaczenie. I warto to sprawdzić, tak, zanim ubiega się ktoś o kredyt, pracuje jako kierowca, ma te diety.
Znaczy w ogóle zanim chcemy podejść do kredytu, to warto sobie sprawdzić zdolność kredytową i rozeznać rynek, jakie są w ogóle oferty bankowe, z tego względu, że podpisując umowę przedwstępną na zakup nieruchomości, powinniśmy wpłacić zadatek. Zdarzają się umowy bez zadatku, zresztą to o tym najlepiej wiesz.
Tak.
Więc żeby uniknąć jakichś poślizgów czasowych albo jakichś dodatkowych stresów i komplikacji, lepiej sobie to jednak na początku zweryfikować, nawet znacznie wcześniej, jeżeli jeszcze nawet nie mamy wybranej tej nieruchomości, żeby też wiedzieć, na co nas stać, bo czasami klienci mają oczekiwania dużo większe niż ich możliwości finansowe są, a te możliwości finansowe też w dłuższej perspektywie czasu można poprawić.
No tak, klienci, którzy zgłaszają się do mojego biura nieruchomości i chcą kupić mieszkanie na kredyt, to zanim podpiszemy z nim jakąkolwiek umowę, to odsyłamy najczęściej do Ciebie, chyba że mają swoich innych doradców, ale zawsze odsyłamy takiego klienta do doradcy. Najpierw weryfikujemy tą zdolność kredytową. Jeżeli od eksperta mamy informację, że tak, jest tutaj jakby ok, jest zielone światło, to dopiero wtedy podpisujemy umowę przedwstępną, po to, żeby no, zaoszczędzić sobie czasu i stresu, tak?
Zielone światło.
Działamy no, w imieniu tutaj klientów i dla nich, dla ich komfortu, dla ich bezpieczeństwa sprawdzamy to przed podpisaniem jakichkolwiek umów.
Dokładnie. Tym bardziej, że proces kredytowy też nie jest taki szybki, tak? Możemy kredyt uzyskać w ciągu dwóch tygodni, albo miesiąca, albo półtora, w zależności też, czy to są wakacje. Teraz akurat mieliśmy majówkę, więc to też troszeczkę się przeciągnęło.
No właśnie, jak to trwa czasowo, bo przeważnie przy podpisaniu umów przedwstępnych, no to my dajemy taki czas około dwóch miesięcy, żeby to było bezpieczne dla stron.
A ja też tak rekomenduję, bo to jest bardzo bezpieczny termin. Mamy, ja jeżeli przyjmuję wnioski od klientów, to zawsze składam na dwa, trzy banki. Z tego względu, że klient musi być bezpieczny.
Mhm.
Wiadomo, że ten kredyt dostanie, tylko pytanie jak szybko, bo tak jak mówiłeś przed chwilą, są te terminy określone i która oferta dla niego będzie bardziej korzystniejsza i też co przy okazji może w trakcie tego procesu wyjść, tak? Czy jakieś opóźnienie, czy teraz na przykład mam taką sytuację, robię R K M A, czyli ten rodzinny kredyt mieszkaniowy w jednym banku decyzja bez problemu, w drugim banku tutaj akurat mamy problem z powierzchnią użytkową i spółdzielnia mieszkaniowa nie chce akurat współpracować tak jak powinna i tutaj musimy ten bank po prostu odrzucić, nie? Sytuacja świeża, z życia wzięta, że tak powiem.
Z dzisiaj, z dzisiaj.
Dzisiaj, z, z przed chwilą.
<laughs>
Więc no mówię, zawsze warto się wcześniej spotkać i sobie to wszystko przedyskutować.
Mhm. A jak to jest, jeżeli klient, który chce kupić mieszkanie, pójdzie najpierw do swojego banku, bo często takie przeświadczenie jest, że jeżeli ma się konto w danym banku, to będą dużo lepsze warunki, jak pójdziemy bezpośrednio do banku, nie pójdziemy do eksperta. Jak to jest w praktyce? Czy jeżeli klient zapyta najpierw o warunki kredytowe u siebie w banku, wyśle faktycznie takie zapytanie, a później pójdzie do ciebie czy do innego eksperta finansowego i wyśle zapytanie do trzech innych banków. Czy to w jakiś sposób wpłynie na jego zdolność kredytową, na, na decyzję banków?
Znaczy musimy sprecyzować zapytanie, bo zapytanie w BIK-u to jest co innego niż jeżeli na przykład przyjdziesz i porozmawiasz i sprawdzimy tylko oferty, nie zaczytując tych danych wrażliwych, tak? Bo każde zapytanie w BIK-u automatycznie obniża nam jakby naszą wiarygodność kredytową.
Więc jeżeli klient idzie sam do banku i pracownik nie wczyta B I K u, więc to w niczym mu nie przeszkadza. Ja lubię klientów, którzy mają jakąś wiedzę odnośnie kredytów, bo łatwiej mi się z nimi rozmawia. Możemy po prostu niektóre rzeczy skorygować, wyjaśnić, jest to po prostu na zasadzie dialogu. A jeżeli ktoś przychodzi pierwszy raz do mnie i muszę po prostu wszystko po kolei tłumaczyć, no to zajmuje mi to więcej czasu, ale też wiem, że taka osoba jest, oprócz tego, że dostanie kredyt, jest też w pewien sposób wyedukowana, wie, na co ma zwrócić uwagę, tym bardziej, że różnice w ofertach bankowych są dosyć duże, nie tylko patrząc na to, czy to jest oprocentowanie stałe, czy zmienne, czy no też dodatkowe koszty są, tak jak rozmawialiśmy wcześniej prywatnie, chodzi mi tutaj o ubezpieczenia, o prowizję, o koszty wyceny nieruchomości, no to może być różnie, nie?
Mhm. Mhm. No o to też zaraz chciałbym zapytać, ale jeszcze tutaj, czyli ustalmy, że jeżeli klient pójdzie na przykład bezpośrednio do trzech banków po kolei i tam zapyta o warunki kredytowe, a później pójdzie do eksperta, bo będzie myślał, że jednak w banku dostał słabe warunki, pójdzie jeszcze do eksperta, to w, w całości wpłynie to negatywnie na, na jego postrzeganie przez banki.
Mhm. Jeżeli nie miał robionych zapytań kredytowych,
No właśnie chodzi mi o to, jeżeli miał. Jeżeli pójdzie, zapyta do jednego banku, jakie dostaje od państwa warunki, pójdzie do drugiego banku, żeby sobie porównać, zrobi to samodzielnie bez eksperta, to finalnie będzie to dla niego lepsze czy gorsze?
znaczy no pracownik banku zanim... Mhm. Znaczy pracownik banku bez złożenia wniosku nie powinien zaczytywać B I K w ogóle, nie? Bo to jest zasadnicza sprawa, ale jeżeli, mówię, tak jak powiedziałeś, pójdzie do trzech banków i potem przyjdzie do mnie i nie było zapytania w B I K u, to to tak w żaden sposób negatywnie nie wpływa.
Mhm. Dopiero w momencie, kiedy jest faktyczne zapytanie,
Tak, tylko też zwróćmy uwagę na to, że my jako eksperci kredytowi mamy w pakiecie kilka banków i pokazujemy oferty na zasadzie tych samych danych, tak? Czyli wysokość prowizji, wysokość ubezpieczenia, dodatkowych kosztów i to jest po prostu bardziej klarowne niż jeżeli klient idzie bezpośrednio do banku. Ja tam nie chcę, znaczy współpracuję z pracownikami banku, mam dosyć dobre relacje, więc nie chcę tu nic takiego mówić na, na ich temat złego, ale wiadomo, że oni są na etacie i oni muszą ten produkt tak sprzedać, tak go zaprezentować klientowi, żeby on ten kredyt właśnie wziął u nich, nie? Więc to nie zawsze jest takie obiektywne jak u doradcy kredytowego.
gdzie ma niezależną wizję trzech, załóżmy, kredytów.
Tak, tak, tak. I może zawsze mieć, bo czasami klient nawet nie wie, że w jakimś banku na przykład coś można taniej zrobić albo coś jest niżej oprocentowane, no bo twierdzi, że dobra, jestem klientem załóżmy jakiegoś tam banku od iluś tam lat, mają do mnie zaufanie, więc zrobią dla mnie coś fajnego. A często się to porównuje z telefonią komórkową, tak? Czy długo, czy niezależnie jak długo jesteś w jakiejś sieci, czasami takie zmiany są korzystniejsze.
Warto porównać.
Może to nie jest taki adekwatny przykład do tego, ale no niestety w rzeczywistości tak często jest.
No, no tak, to jest myślę, że dobre porównanie, bo tak samo klienci, którzy już mają uzyskany kredyt hipoteczny, to po paru latach też mogą zwrócić się do Ciebie o to, żeby zmienić, tak?
Refinansowanie.
Jeżeli cały czas mają zdolność kredytową, to mogą sobie ten kredyt przenieść do innego banku.
Dokładnie tak. Tak, tak. Albo ta zdolność kredytowa też się polepsza, bo na przykład na początku były, były one młodymi osobami, pracowały na gorszych warunkach na przykład, albo miały trudniejsze formy zatrudnienia, później to się wszystko zmieniło na dużo lepsze, więc mogą też iść do banku, który oferuje na przykład lepsze oprocentowanie, tak, bo mniejsze ryzyko jest, więc bank może sobie na to pozwolić, tak. Więc takie przenoszenie kredytu z banku do banku jest bardzo korzystne, bo można zaoszczędzić na odsetkach. No i też umożliwia nam szybsze spłacenie takiego kredytu, nie?
Czyli warto, warto pytać, warto zmieniać.
Zawsze warto.
Mhm. Dobrze, czyli mamy klientów, którzy pracują w oparciu o umowę o pracę. Jeżeli pracują w budżetówce, to rozumiem, że to są jedni z najlepszych klientów dla banku. A co z osobami, które pracują na zasadzie B dwa B, w jedną fakturę w miesiącu wysyłają do swojego pracodawcy i są na jednoosobowych działalnościach gospodarczych?
Mhm.
I co z osobami, które prowadzą działalności gospodarcze, ale prowadzą swoje firmy i wystawiają kilka, kilkadziesiąt faktur w miesiącu?
No to tak jak rozmawialiśmy, <clears throat> chodzi też o, o to, że na przykład część banków będzie podchodziła do tego, że jeżeli jesteś na B dwa B, to możesz tylko z jednym pracodawcą współpracować, tak? Inne banki, na przykład jeżeli masz i dwie inne faktury wystawione na innego pracodawcę, nie będą tutaj widzieć widziały problemu.
Mhm.
Więc to jest kwestia...
No ale jest, jest to możliwe, że, że niektóre banki będą patrzyły na umowę B dwa B podobnie jak na umowę o pracę?
Tak, tak, tak. I też na przykład jeżeli mamy krócej działalność gospodarczą, możemy na odstępstwo spróbować pokazać, że przedtem pracowaliśmy danego pracodawcy na umowę o pracę, a później przeszliśmy na B dwa B. To też jest opcja, że może być to potraktowane jako ciągłość zatrudnienia.
No tak, bo często ludzie tak... Mhm. Aha, bo często faktycznie coraz więcej osób zmienia z umowy o pracę na B dwa B, tak, bo wynagrodzenie na rękę wtedy jest dla nich dużo większe.
Koszty. Pracodawcy to nam koszty po prostu. Mhm. Tak.
Mhm. A co z umowami, y, zleceniami? Umowa, umowa zlecenia czy też może być podstawą do uzyskania kredytu hipotecznego?
Czy umowa zlecenia to jest bardzo szeroki temat, że tak powiem. Część banków traktuje to jako dochód dodatkowy, nie jako zasadniczy i tutaj przede wszystkim trzeba być zatrudnionym, czy mieć umowę zlecenie czy umowę o dzieło co najmniej dwanaście miesięcy. I w ciągu tych dwunastu miesięcy powinno być co najmniej dziesięć wpływów wynagrodzenia. Przy czym tak jak na przykład nauczyciele, oni mają trzy miesiące przerwy, tak? Więc taki bank jak Millennium na przykład coś takiego uzna, w innym banku może to być już problem. Więc to trzeba zawsze przeanalizować dokładnie, jaka jest forma, tak, jaka jest forma zatrudnienia.
Wszystko jest bardzo indywidualne.
W mBanku wystarczy sześć miesięcy mieć umowę zlecenia, więc mówię, to jest wszystko bardzo płynne i no, trzeba sobie po prostu się spotkać i porównać.
Mhm. A mieszkania na wynajem, czy dochód z najmu też może być brany pod uwagę jako dodatkowa wpływ?
Oczywiście to jest bardzo dobra forma podniesienia sobie zdolności kredytowej, tylko to trzeba też dobrze umieć udokumentować. Mam tutaj na myśli rozliczenie, wszystko, pieniądze wchodzą na konto, do tego są umowy najmu i oprócz tego jeszcze jest wpis za rok poprzedni, że to wszystko zostało odprowadzone do Urzędu Skarbowego i traktowane jest jako dodatkowy dochód i znacznie podwyższa zdolność kredytową. Także faktycznie, jeżeli coś wynajmujemy i chcemy ubiegać się o kredyt, to warto zadbać o dokumentację finansową.
Czyli Dorota, podsumowując, nieważne jaką mamy umowę, ważne, żeby to do tego się dobrze przygotować i najlepiej skonsultować to z ekspertem. Jeżeli jeszcze jesteście z Bydgoszczy lub z okolic, to śmiało możecie spotkać się z Dorotą, bo wspominałeś, że też można spotkać się z Tobą online, tak? Masz?
Tak jak Filip powiedziałeś, niezależnie od formy dochodu, zawsze warto sobie to przyjść, przeliczyć. Ewentualnie, tak jak mówiłam wcześniej, można do tego dochodu dołożyć czy umowę zlecenie, czy jakieś inne źródło dochodu.
czy najem i wtedy faktycznie ta zdolność kredytowa może być dużo wyższa niż nam się wydaje na chwilę obecną. To jest kwestia też tego czasu, o którym rozmawialiśmy, który jest ważny przy umowach przedwstępnych dla Ciebie.
No tak, żeby nie stracić tego zadatku, tak? No bo często, no często klienci opowiadają, że, że kupowali samodzielnie mieszkanie, wydawało im się, że mają zdolność kredytową, bo sprawdzili sobie to na jakiejś stronie internetowej i później tracili zadatek, więc żeby tego uniknąć, zdecydowanie warto spotkać się z ekspertem.
Tak.
Niezobowiązująco, z Dorotą też można spotkać się niezobowiązująco, bezpłatnie.
Dokładnie. Moje konsultacje są bezpłatne. Jeżeli macie mało czasu, bo wiadomo, że czas jest teraz najdroższy dla nas wszystkich, jest możliwość zamówienia sobie takiej konsultacji online na mojej stronie internetowej w w w kropka doman finanse kropka p l. Również w soboty takie konsultacje przeprowadzam. Wtedy umawiamy się, jakie dokumenty trzeba dostarczyć i jak spotykamy się już tak, że tak powiem, na żywca, już jest akcja, reakcja po prostu.
Można działać, można działać.
Można działać.
Super, więc dziękujemy bardzo za dzisiejszy odcinek. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadajcie je w komentarzach, a jeśli chcecie spotkać się z Dorotą, to śmiało dzwońcie, znajdziecie Dorotę w internetach.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za dzisiaj, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Zapraszamy do kolejnych odcinków.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia i do usłyszenia.